Ajajajajaj, tuningi. Cyknięty na pompie. KAYO trzysta T cztery. Strzela z wydechu. Także ogólnie witamy się w nowym odcineczku na kanale z jazdy. Dzisiaj sobie tutaj coś podregulujemy tylny amortyzator. Więc tak dzisiaj będzie czysto profilaktycznie, rekreacyjnie. Musimy sobie tutaj ten amortyzator tylny lekko podregulować. Wstępnie już jest, że tak powiem, przese-, przeregulowany. Wstępnie jest przeregulowany już, bo troszkę były inne ustawienia. Ale też tutaj sobie kolega, bo to kolegi jest motorek, także coś sobie podregulował, tylko podregulował sobie kompresję. A tutaj rebounda jeszcze trochę podregulujemy i zobaczymy, jak to się wszystko będzie sprawować. Tylko trzeba tak kilka prób porobić, zobaczyć, jak to się będzie zachowywać i generalnie nie jest źle, ale sobie rebounda troszeczkę weźmiemy bardziej na rebounda bardziej na, żeby bardziej może odbijał i zobaczymy, jak będzie ten gogle. To ja sobie ściągnę tutaj, bo tu będziemy się zachowywać na razie w tym jednym miejscu. Rebounda na razie sobie podregulujemy i zobaczymy, co dalej. Tak maszyna wygląda. Jest bez tych dwóch plastyczków tutaj z tej strony, bo nie ma dojścia do kompresji. Więc zostawiłem te plastiki w domu dwa, tylko przykręciłem siedzenie na tą śrubę jedną, żeby ten... Rebounda tutaj do, regulujemy na dole. Jest tak, troszkę na bardziej szybko. Cztery kliki. Cztery kliki bardziej na szybko, on szybciej teraz będzie odbijał. Zobaczymy sobie. Oczywiście wiadomo, to jest taka regulacja na miejscu, na szybko. Faktycznie akumulator do wymiany. Teraz szybciej trochę będzie odbijał.
Tak jak mówię, to jest taka regulacja na razie na, na szybko, bo to trzeba by tym pojeździć tak dobrze. No teraz fajnie zatłumiło. Pasowałoby jeszcze, jeszcze raz. Przodu na razie nie ruszamy, bo przodu w sumie to nie chciał, tylko tył. Ogólnie chodziło mu bardziej, żeby utwardzić. Teraz fajnie, tutaj fajnie, powiem wam, że, że fajnie nawet to było. Jak szybciej odbija, to według mnie jest lepiej, ale to jest jeszcze może kwestia przyzwyczajenia. Teraz sobie zrobimy w drugą stronę, czyli żeby wolniej odbijał, bo to jest rebound jest na dole i zobaczcie, co się dzieje, no nie? On w miarę teraz fajnie szybko odbija. A teraz sobie weźmiemy, skręcimy te cztery kliki tak jak było. Cztery, czyli to było tak jak wcześniej i teraz sobie raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kliki już będzie to wyczuwalne, także myślę, że coś na pewno będzie. A tutaj jak to się lampę włącza? A tak się włącza. Spoko, to nie będziemy tracić akumulatora. Teraz o, on trochę wolniej wraca do swojej poprzedniej pozycji. Także według mnie teraz będzie trochę gorzej. Ale zobaczymy. Mogę się mylić. Też jest git. Też jest git. Nie powiem, że nie, bo jest spoko w miarę.
Ściągnąłem gogle i teraz ten kurz, co nadymiłem, to ładuje mi prosto w oczy. Też jest, wam powiem, że spoko. Jest ogólnie chyba... Przedtem był na połowie, chociaż... Nie, przedtem był na pięć klików. E, także na razie go zostawię tak jest, ale jeszcze troszkę kompresję bardziej skręcimy. Na górze. Eee, czyli tu. Cztery kliczki. Cztery kliczki i, i testujemy. I teraz on yy, wolniej opada na dół i wolniej tłumi. Także zobaczymy. Teraz fajnie. Ale ja bym ogólnie zrobił taki myk, bo on teraz fajnie tłumi, ale zrobiłbym dwa kliki rebounda w lewo, żeby szybciej odbijało. I kompresję też troszkę przykręcimy w lewo, też dwa kliki. I rebounda tutaj. To jest taka precyzyjna regulacja w środku, a tutaj kompresja to jeszcze można regulować tym pokrętłem dużym, yy, czyli tym czerwonym. Ono jest wykręcone yy, pół obrotu. No to jeszcze kwestia jest do, yy, że tak powiem, skoryga-, skorygowania pomiędzy tym yy, górą a dołem, no nie? Tutaj strzał z klamy trzeba robić, bo wtedy fajne jest odczucie. Ale na koło to tak bardzo nie jest chętny wyrywać, dlatego że jest przód ciężki.
Ja bym na razie zostawił tak jak jest. Tak jak jest bym zostawił i... No i będziemy widzieć, co się będzie działo, no nie? Zgasimy tu, żeby akumulatora też nie tracić i na razie zostawię tak jak jest. Jadę na chatę, skręcę sobie te dwa plastiki i założę sobie skarpetę na amortyzator, żeby jej nie brudzić. I na razie <clears throat> byłoby tyle z regulacji. Jak to zrobię, to pojedziemy sobie chwilę pojeździć i będzie kolejny odcinek. Yy, także tak. Także tak. To jest, wiecie, no wiadomo, że to trzeba by jeździć godzinami, żeby to mniej więcej ustawić tak jak się należy, ale jest troszeczkę twardziej według mnie i na razie trzeba to zostawić i pojeździć. Także co widzowie, oczekujcie następnego odcinka, bo w następnym odcinku coś wam o tym sprzęcie opowiem. Eee, I co? I... No i tyle. No jeżeli wam się odcineczek podobał z regulacji, powiem tak, amortyzatora tylnego, to zostawcie łapkę w górę, subika na kanale, komentarz możecie zostawić, udostępnić filmik. No i no i co? I obserwować Instagrama, Facebooka, TikToka. No i czekaj na następny odcinek już taki bardziej z, e, no z jazdy, ale nie tutaj, tylko też troszkę w innym, że tak powiem, w terenie sobie pojeździć. Także co? Na dzisiaj to jest tyle, trzymajcie się i widzimy się w nowych odcinkach. Na razie, cześć!